Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam model ciężarówki Star 200. Jest to ósmy numer z kolekcji kultowe ciężarówki z epoki PRL-u wydawnictwa deagostini. Ciężarówka prezentuje się tak. Tak wygląda oto z lewej strony, z prawej strony, tył oraz przód. Z przodu mamy srebrne światła z widocznymi bolcami, trzy grube czarne plastikowe wycieraczki, typowe dla serii gazetowych, ładne przezroczyste kierunkowskazy, głębia grilla zrobiona na czarno. Samochód posiada czarne felgi. Za drzwiami posiada oznaczenie 200, srebrne klamki, trochę ciemne, przezroczyste kierunkowskazy, czarne wnętrze, srebrne odbłyśniki lusterek, szara skrzynia. Tutaj widać tablicę rejestracyjną. Trochę jest przysłonięta, jak się patrzy z tej strony. Kolorowe, przezroczyste światła. Od spodu ciężarówka prezentuje się tak. Ładne czarne koło zapasowe, pomalowana na srebrno rura wydechowa z tłumikiem. Podwozie wydaje się być metalowe. Tak oto prezentuje się ta ciężarówka. A jeśli Wam się podoba, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków z tej serii. Do zobaczenia.